Chwała Bogu. Ja chciałem się tylko krótko odnieść, bo poruszył mnie tutaj werset. Wszyscy tutaj skupiamy się na postępowaniu Dawida. Wiadomo, że był to mąż Boży prowadzony. Znamy też jego zmianę postępowania, myślenia, który na początku chciał swoich wrogów niszczyć za wszelką cenę. Cieszył się i prosił Pana o to, żeby pomagał mu ich niszczyć. A potem jednak wiemy, że była odmiana w Dawidzie, że już modlił się za swoich prześladowców. I tak jak tutaj czytamy, jak Saul go gonił, tak jak pchłę jakąś, jak kuropatwę po górach, no to on był, dalej szedł za Panem, nie? Ale co jest tutaj ciekawe, jak dobroć ludzka potrafi wpłynąć nawet na naszych oprawców. I tak jak tutaj widzimy, Saul go bardzo gonił, chciał go prześladować za wszelką cenę, chciał go zabić. Poszło potem do konfrontacji takiej, że nawet podpowiadali do Dawida jego słudzy, oto Pan wydał twojego wroga w twoje ręce, możesz teraz wyrównać porachunki, możesz go zabić. Wiadomo, że tego Dawid nie zrobił, ale jak to wpłynęło też na Saula, to jest ciekawe, że przy rozmowie potem Saul do niego rzekł w 21 wersecie: zgrzeszyłem, wróć więc, synu mój Dawidzie, bo nie skrzywdzę cię więcej nigdy za to, że dzisiaj drogim było życie moje, oto postępowałem głupio i bardzo błądziłem. Dalej tam potem jeszcze czytamy: oto jak cenne było dzisiaj twoje życie w moich oczach, tak niechaj będzie cenne moje życie w oczach Pana i niech wyrwie mnie z wszelkiego ucisku. Nieraz nawet możemy nie wiedzieć, jak możemy wpłynąć na swojego oprawcę. Tak jak tutaj, tak samo. Oby zawsze Pan nam wskazywał właściwą drogę i oby zawsze można było zło dobrem zwyciężać. Amen.
Amen.